Siemanko, siemanko, Michał z tej strony, witam serdecznie na kanale Money Makes Money. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać bardzo fajne narzędzie dla wszystkich DeFi farmerów. Jest to narzędzie cross-chainowe, które działa na wielu blockchainach. Ale zanim zaczniemy, poprosimy intro. Więc wchodzimy sobie na apeboard.finance. I tutaj można sobie założyć różne profile i połączyć je z różnymi adresami. Tutaj jak klikniemy sobie airdrop, to jest akurat nazwa walletu, które wybrałem. Na potrzeby tego wideo możemy sobie stworzyć nowy profil. Create. I tutaj dodajemy sobie swoje wallety. I tak jak widać, możemy dodać sobie różne chainy. Mamy Ethereum, mamy Binance, mamy Terra, Solana nawet, Polygon i zwykły Binance. Więc tutaj wklejamy różne adresy. Ja mam tu bardzo dużo adresów, bo ostatnio rozsyłałem wszystkim tokeny, żeby odebrali sobie airdropy. Wkleimy sobie tutaj ten adres. Akurat na Ethereum chyba tutaj nic nie ma, ale możemy sobie wybrać, które protokoły będą skanowane, żeby śledzić nasze poczynania tutaj właśnie w tym świecie DeFi. Tak jak widać, no jest tu tego naprawdę sporo. Jeśli chodzi o Terrę, to jest nawet Pylon. Bardzo ciekawe. Solana też. Polygon. Naprawdę bardzo przydatne narzędzie, jeśli używacie yield farmingu na różnych tych protokołach. Bardzo łatwo to można wszystko śledzić. I nie wiem, czy tutaj mi w ogóle coś wyszuka. Może dodamy. Tak, no coś mi tutaj wyszukało. Jak widzicie, mam trochę USDT i trochę Ethereum na tym wallecie. Wszystko akurat jest na Ethereum. Nie mam dodanego tutaj żadnego innego chaina. I jest tutaj 200 dolarków. Więc naprawdę super narzędzie dla DeFi farmerów. Na moim kanale już są dwa wideo z takimi narzędziami. Polecam je sprawdzić. Tymczasem wszystkie linki będą w opisie. Dzięki wielkie za uwagę. Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału. Pozdro!
Money makes money. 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 Money makes money.